Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Polonek i podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat dźwięku, który jest najważniejszym środkiem wyrazu w grze na wiolonczeli. Jest naszym osobistym i niepowtarzalnym głosem, którego nie da się zastąpić słowami. Przekazuje emocje w najbardziej bezpośredni i uniwersalny sposób. Aby móc przekazać dźwiękiem to, co chcemy, musimy opanować kilka bardzo ważnych elementów technicznych, takich jak odpowiednie prowadzenie smyczka, jak zróżnicowana i ciekawa wibracja, przemyślane zmiany pozycji czy odpowiednia aplikatura. Wszystkie te elementy przedstawię na przykładzie utworu na wiolonczelę solo Ewy Fabiańskiej-Jelińskiej Menojre. Wybrałam ten utwór ze względu na bogactwo emocji i barw, które w sobie zawiera, jak również na jego medytacyjny i mistyczny charakter. Menojre w języku jidysz oznacza menorę i nawiązuje do żydowskich śpiewów synagogalnych. W pierwszej części wykładu omówię najważniejsze środki techniczne, które decydują o kształtowaniu dźwięku i jego jakości. Na końcu przedstawię utwór w całości. Na początku przedstawię Wam sposoby prowadzenia smyczka, które mają wpływ na kształtowanie dźwięku. Zasadniczo wyróżniamy dwa rodzaje pociągnięć smyczkiem. Pierwszy sposób to jest wolne pociągnięcie smyczkiem blisko podstawka. Tak więc dźwięk bardzo intensywny i skoncentrowany, albo dźwięk szybkim pociągnięciem, lżejszy. Istotne jest to, żeby w odpowiednim momencie potrafić swobodnie przejść z dźwięku skoncentrowanego na dźwięk lekki, w zależności od tego, jaki efekt chcemy przedstawić.
W przeciwnym razie, jeżeli pozostaniemy smyczkiem w tej samej prędkości przez całą frazę, efekt będzie dosyć nieciekawy i zabrzmi w ten sposób. Tak więc ważne jest, żeby wiedzieć, w jaki sposób chcemy formować dźwięk, żeby wyrażał dokładnie to, co słyszymy w naszej wyobraźni. Ważne jest również to, czy chcemy zacząć smyczkiem akcentowanym ze struny, czy dźwiękiem leżącym na strunie. Oczywiście interesującym zagadnieniem jest to, w jaki sposób możemy poprowadzić smyczek, żeby nasz wolumen dźwięku był duży, a jak to zrobić, żeby, żeby był piękny, nośny dźwięk w dynamice dużo mniejszej. I tak, używając mało smyczka, będziemy mogli zagrać troszeczkę ciszej. Używając dużo smyczka zagramy głośniej. Grając głośno, powinniśmy zbliżyć się do podstawka. Natomiast chcąc uzyskać efekt delikatności, możemy od podstawka trochę odejść.
Za każdym razem pamiętając o tym, żeby formować plastycznie dźwięk i nie pozostawać w jednej prędkości smyczka. I jeszcze jeden przykład połączenia wszystkich elementów, o których wspomniałam. Bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, w jaki sposób ćwiczyć kształtowanie dźwięku prawą ręką. Jednym z ważniejszych ćwiczeń jest ćwiczenie takich rzeczy bez wibracji. W ten sposób jesteśmy w stanie lepiej usłyszeć to, co robi nasza prawa ręka. Przejdźmy do następnego tematu, bardzo istotnego, jakim jest wibracja. Jest najbardziej indywidualną cechą w dźwięku każdego smyczkowca, instrumentalisty. Oczywiście naszym wzorem dźwięku i tym, do czego dążymy, jest przykład najbardziej naturalny, jakim jest ludzki głos. Wibracja składa się z dwóch elementów, z prędkości i z amplitudy. Te dwa elementy pozwalają nam kombinować cztery rodzaje dźwięku kształtowanego wibracją. Wibracja szeroka i wibracja wąska. Możemy wibrować wolno i wibrację szybką.
Oczywiście sztuka kształtowania dźwięku nie polega na tym, żeby włączyć automatycznie wibrację szeroką, wąską, szybką lub wolną, tylko żeby umieć ją kształtować w obrębie danej frazy. Inną ważną kwestią, o której należy pamiętać, ćwicząc i używając wibracji, jest jej ciągłość. Nikt nie chce słuchać frazy, która brzmi w ten sposób. Także należy pamiętać o tym, żeby ładnie łączyć dźwięki wibracją. Aby zrealizować ten cel, musimy uwzględnić ruchliwość kciuka. Zatrzymując kciuk w jednym miejscu, zablokujemy naszą wibrację i nie będziemy w stanie połączyć dźwięków. Istotnym czynnikiem wpływającym na barwę dźwięku jest odpowiedni dobór aplikatury. Grając te same dźwięki na strunie G, uzyskamy inną barwę niż zagramy je na strunie D. Podam jeszcze inny przykład.
I to samo na strunie A. Brzmi to dosyć banalnie, ale przygotowując dany utwór, przemyślmy zawsze dokładnie palce, jakimi chcemy zagrać, bo mają one kolosalny wpływ na końcowy efekt. I tak oprócz danej barwy na strunach wyższych lub niższych, musimy uwzględnić również słyszalne lub niesłyszalne zmiany pozycji. Zagram to samo miejsce w różny sposób, wykorzystując słyszalną zmianę pozycji albo nie wykorzystując zmiany pozycji. Zabrzmi inaczej wyrazowo niż to. Innym przykładem będzie to miejsce. Wykonując łatwiejszą wersję na strunie D i A, zabrzmi ten odcinek w ten sposób. Pozostając przy zagadnieniu zmian pozycji, chciałabym bardzo uwrażliwić Was na ten temat, ponieważ jest on często zaniedbywany, a zmiany pozycji, szczególnie te słyszalne, są bardzo ważnym czynnikiem wyrazowym. I tak możemy wymienić zmianę pozycji przez dźwięk przejściowy. Inna słyszalna zmiana pozycji może być palcem tak zwanym docelowym na tak zwanym nowym smyczku, na przykład, albo na nowym smyczku w dół. Zmiana pozycji na palcu docelowym na starym smyczku. Zmiana pozycji na legacie.
a nawet zmiana pozycji na tym samym dźwięku. Pamiętajmy, że dźwięk powstaje w naszej wyobraźni. I aby poczuć się na scenie absolutnie swobodnie, musimy opanować technikę do tego stopnia, żeby już nie musieć o niej myśleć, żeby móc przedstawić to, co chcemy w danej chwili, zupełnie spontanicznie. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam Was do poszukiwań swoich własnych rozwiązań brzmieniowych. Na zakończenie wykonam w całości utwór Menojre, stosując wszystkie elementy techniczne, o których wcześniej wspomniałam.